Spytacie mnie, jak można fruwać w biały dzień. Spytacie mnie, czy to możliwe poza snem. To najłatwiejsza rzecz pod słońcem, mówię wam. Nadusić tylko sprzęgło, mocno wdepnąć gaz. Nikt nie jest bliższy mi niż wóz jedyny brat. Piorun kulisty kamikadze, boski wiatr. Kiedy startuje życiu, wreszcie wraca smak. Kiedy startuje na asfalcie ognia ślad.
Kierowca, bombowca, arystokrata szos. Kierowca, bombowca, arystokrata szos.
Jak to jest być świadkiem?
Jestem świadom obowiązków prawnych.
Aniu, a jak to jest być żoną świadka?
Jaką żoną?
Ona jest wolna. Ty się chcesz pozbyć tej pani? Nie słuchałeś? 50 na godzinę, 50 nie szybciej.
Dużym Fiatem jadę.
Nawet huragan wściekłych os nie dostał go w łapy drogówki asów tłum. Kierowca bombowca, kierowca twoich snów.
Radek, zrób coś, żebym usłyszał śpiew silnika.
Kierowca bombowca, arystokrata szos. Nie dopadł go nawet huragan wściekłych os.
O, ty Boże, sprzęgło, sprzęgło! O!
Wściekłych os nie dostał go w łapy drogówki asów tłum. Kierowca bombowca, kierowca twoich snów. Radary na ulicach prześladują mnie. Radary, bez was byłby nudny każdy dzień.
Codzienna wojna i zwycięstwa słodki smak. Na dzisiaj spokój, jutro znowu wielka gra. Bliższy mi niż wóz jedyny brat, piorun kulisty kamikadze, boski wiatr. Kiedy startuje życiu wreszcie wraca smak. Kiedy startuje na asfalcie ognia ślad.